Cześć, tu Kasia z magazynu N T N Snow and More. Witam Was dzisiaj z lodowca w Soelden. Poprzednie filmy, które mogliście oglądać, są e, z jazdy na nartach, pokazywałam w nich ćwiczenia. A dzisiaj chciałabym się skupić na czymś e, bardziej podstawowym, e, na pozycji w ogóle, z jakiej powinniśmy rozpoczynać naszą jazdę na nartach. I wtedy, jeżeli dobrze stoimy na nartach, to mamy szansę poprawiać naszą technikę, czerpać radość z jazdy i wykonywać ćwiczenia, które widzieliście w innych filmach.
Partnerem kanału jest firma H plus H, Twój partner w budowaniu ścian.
Urlop w Austrii, kiedy każda pora roku dodaje blasku. Wejdź na austria kropka info.
Pobierz test ponad stu nowych modeli nart i wybierz najlepsze dla siebie. P D F dostępny na stronie N T N kropka P L.
Dzisiaj więc skupię się tutaj, stoję i pokażę Wam, w jakiej pozycji powinniśmy rozpoczynać jazdę na nartach. Skupię się na trzech stawach, na stawie skokowym, kolanowym i biodrowym. Zaczniemy od dołu. Staw skokowy znajdujący się w bucie. Można, mogłoby się wydawać komuś, że on jest zamknięty i nie możemy nim poruszać. Jednak jakaś możliwość ruchu przód-tył jest tutaj możliwa i warunkuje to, czy jesteśmy oparci na językach butów piszczelami, czy opieramy się z tyłu na cholewce. To nie jest dobre. Powinniśmy po prostu opierać się na językach butów piszczelami. Jeżeli chodzi o stawy kolanowe, to nogi powinniśmy mieć ugięte. Ugięte, ale nie za bardzo. Na prostych nogach nie da się jeździć, ale jeżeli ugniemy je za mocno, za ba- bardzo ukucniemy, to często idziemy za bardzo z całym ciężarem ciała do tyłu i obciążamy jedynie tyły nart zawiązaniami, w ogóle nie pracując i nie wykorzystując możliwości nart z przodu. Jest to też męczące dla ud, niewygodne. E, no i nie jest to klucz do progresu. Jeżeli słyszymy od instruktorów coś o kolanach, to jeżeli nie rozumiemy, warto dopytać, bo to, czy ugniemy nogi mocniej czy słabiej, nie wpłynie w żaden sposób na stawianie nart na krawędziach do boku. I dalej staw biodrowy. Tutaj z reguły mamy bardzo dużą możliwość ruchu, bardzo dużą mobilność. Możemy mocno się pochylić do przodu, no do tyłu troszkę mniej. I co jest ważne? Ważne jest to, że jak słyszymy od instruktora pochyl się do przodu, to żeby się nie powiesić za bardzo z przodu. Znowu taka pozycja nie będzie komfortowa i e, tak naprawdę nie daje ona stuprocentowej pewności, że my mamy ciężar ciała tam, gdzie powinniśmy, bo jak się pochylimy do przodu, to często też opieramy się na z tyłu butów i to nie jest dobra pozycja, nie zrobimy z niej nic dobrego na nartach. Więc jeżeli chodzi o pochylenie do przodu, to tułów i piszczele powinny być pod podobnym kątem pochylone do przodu. Czyli zaczynamy, stajemy sobie, opieramy piszczele na językach butów, sprawdzamy, czy mamy ugięte kolana, ale nie za mocno i pochylamy się delikatnie do przodu. Środek ciężkości powinien spadać gdzieś pomiędzy wiązaniami. Nie możemy zostawiać bioder z tyłu, tak? Bo jak już mówiłam, wtedy dzioby naszych nart nie zapracują. Ale wypchnięcie bioder na siłę tutaj do przodu nie sprawi, że będziemy mogli kontrolować nasze narty. Dlatego ważne jest to, żebyśmy zanim ruszymy, sprawdzili, czy jesteśmy w poprawnej pozycji. Jak już jesteśmy w poprawnej pozycji, opieramy się na językach, nogi delikatnie ugięte, pochyleni do przodu, to możemy jechać.
Uh, co za lądowanie. Ja jeszcze dwa słowa w kontekście tego, co mówiła Kasia, czyli pozycji przód-tył, o samym trzymaniu kijów, bo nie będziemy dzisiaj rozwodzić się nad tym, jak w ogóle trzymać ręce, bo może o tym nagramy kolejny jakiś odcinek z kimś innym. Natomiast jeszcze tutaj, jeśli chodzi o samą pozycję e, taką stabilną, żeby nie wisieć za bardzo z tyłu i też nie kłaść się tułowiem do przodu. E, często e, instruktor mówi do ciebie coś takiego. Daj ręce do przodu, wyciągnij ręce przed siebie. To jest jak najbardziej prawda. Tylko trzeba zwrócić na jedną uwagę, że samo wyciągnięcie rąk do przodu, jeśli nie będzie działało to wszystko, o czym mówiła Kasia, jeśli nie będziemy mieli dobrze ustawionych bioder i nie będziemy naciskali piszczelami na języki, nie wystarczy, bo zobaczcie, przecież ja mogę w tym momencie wisieć zupełnie na piętkach nart, opieram się łydkami o e, cholewki butów, w tym momencie wyciągam ręce do przodu i czy to oznacza, że moja pozycja jest zbalansowana, że ja jestem z przodu, że naciskam? No nie. Dopiero jeśli tu wszystko będzie w porządku, to rzeczywiście ręce z przodu mają sens, pomagają nam, no bo jeśli opuścimy ręce, no to od razu z automatu przesuwamy się do tyłu. Jeśli ręce mamy gdzieś z boku, to również łapiemy dużo wiatru, wszystko przesuwa nas do tyłu, więc ta uwaga o rękach z przodu jest jak najbardziej potrzebna, ale musimy cały czas pamiętać, by pilnować dołu odpowiedniego nacisku. Mam nadzieję, że nasze porady pomogą Wam Zastanowić się nad tym, bo nad tym trzeba troszeczkę pomyśleć. To nie przyjdzie z automatu. To trzeba e, trochę skupić się na tym, co chcemy zrobić i w trakcie jazdy myśleć, cały czas zastanawiać się, czy dobre mam stanie nad nartami, czy nie zostaję za bardzo z tyłu, czy cały czas naciskam piszczelami na języki. Życzę Wam owocnych prób i coraz lepszej jazdy.
Partnerem kanału jest firma H plus H, Twój partner w budowaniu ścian.
Urlop w Austrii, kiedy każda pora roku dodaje blasku. Wejdź na austria kropka info.
Pobierz test ponad stu nowych modeli nart i wybierz najlepsze dla siebie. P D F dostępny na stronie n t n kropka p l. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć nasze inne produkcje.